Wyobraź sobie, że jedna z osób, której ufasz i którą kochasz, gratuluje ci. Usłysz jej głos w swojej głowie. Poczuj, jak ta osoba podaje ci dłoń. Jest z ciebie dumna. Obejmuje cię. Cieszy się, że osiągnąłeś swój cel. Musisz usłyszeć tą osobę w swojej głowie, poczuć jej obecność w tym momencie. Musisz przenieść się do stanu, w którym twoje marzenie się już spełniło i wkrótce musi się uzewnętrznić w twoim realnym świecie. Sekretem jest to, abyś pozwolił, by uczucie bycia gratulowanym było jak najbardziej realne. Wytrwaj w tym uczuciu i zobacz, jak szybko twoje marzenie się spełni. Spróbuj z medytacją. Zastanów się teraz, co będziesz manifestować i które osoby będą ci gratulowały. Oddychaj równo, rozluźnij się. Wdech i wydech. Liczysz się tylko ty. Liczy się tylko ten moment. Wdech i wydech. Gdzie teraz jesteś?
co cię otacza. Twoje marzenie właśnie się spełniło. Jesteś podekscytowany. Masz to, o co tak długo prosiłeś. Jesteś pewny siebie. Uśmiechasz się. Oddychasz równo i spokojnie. Podchodzi do ciebie osoba, którą znasz. Ufasz jej. Kochasz ją. Ta osoba bardzo cieszy się twoim szczęściem. Śmieje się do ciebie. Podchodzi bardzo blisko. Ściska ci dłoń, po czym przytula troskliwie. Jest ci bardzo dobrze. Czujesz się wspaniale. Ta osoba gratuluje ci twojego sukcesu. Słyszysz jej ciepły głos. Mówi dokładnie to, co chciałeś usłyszeć. Patrzycie sobie głęboko w oczy. Zostań w tym stanie jeszcze przez krótką chwilę i powtarzaj tą medytację najczęściej, jak to tylko możliwe.